Miałam 15 lat, szłam wśród <clears throat> zielonych działek warszawskich i nagle wszystko zniknęło. Obudziłam się po 3 dniach w szpitalu z kompletnym niedowładem prawej strony i nie mogąca nic ani powiedzieć, ani zrozumieć. Po 3 miesiącach wyszłam z tego szpitala i mniej więcej tak jak teraz, z ruszającymi wszystkimi kończynami, mówiąca. A to, co Państwo w tej chwili widzą we mnie, to są już problemy związane z zwyrodnieniowymi zmianami w stawach biodrowych. I to jest to, co się dzieje z większością społeczeństwa, jeżeli my przekraczamy 35 rok życia. Bo żyjemy w czasach tak zatrutych, że nasz organizm tego nie wytrzymuje. Ale wracając do tamtego okresu, kiedy miałam 15 lat i wyszłam cało, to był okres, kiedy nie było żadnych leków, które by mogły pomóc wirusowemu zapaleniu mózgu i opon mózgowych. Aureomycynę mi dawali. Śliczne złote tabletki. Więc to nie ta aureomycyna. Wewnętrznie jestem przekonana, że to były modlitwy moich najbliższych i przyjaciół. I myślę, że to jest powód, dla którego Grzegorz i Małgorzata zdecydowały, że na waszych zjazdach tutaj w Wiśle macie osobę duchowną. I myślę, że mimo tego, iż w tej chwili o Polsce się mówi, no tak, to katolicki kraj, ale oni i tak nie wierzą, do kościoła nie chodzą, nie modlą się. No w sumie, jeżeli ktoś ma rozum, to jest Bóg jakiś? Jest Bóg? Nie ma Boga.
Złej osobie to pytanie zadałem.
Tuż przed wyjazdem w moje ręce wpadło pismo Discover, wykrywacz, odkrywca.
Opisujący nowe, nowe informacje ze wszechświata, opisujący rozmaite układy astronomiczne i starający się wytłumaczyć, na czym polega ta cała biologia cząsteczkowa. I okazuje się, że są rzeczy w fizyce nie do wytłumaczenia. Coś w tym jest, ktoś w tym jest, jakaś siła wyższa, o której mówi Beata w ten sposób, a ojciec Jan Paweł inaczej, a Grzegorz jeszcze inaczej. Jak go zwał, tak go zwał. Jest ogromna siła, dzięki której ten świat jest, funkcjonuje, a na tym świecie my jesteśmy i my funkcjonujemy. Bez względu na to, czy jesteśmy zdrowi, czy jesteśmy niezdrowi.
Gdybym miała komuś wytłumaczyć, czym jest SM, osobie, która w ogóle nie wie, co to jest, to powiedziałabym, że jest to balansowanie na linie codziennie, każdego dnia. Ta lina jest bardzo cienka, wąska i raczej jest nitką niż liną okrętową. I każdego dnia przechyla się, codziennie rano okazuje się, w którą stronę się przechyla człowiek. Albo w tę dobrą stronę, albo w tę gorszą. Albo mogłabym powiedzieć, że jestem nad przepaścią i moim zadaniem jest utrzymać się źdźbła trawy. I to jest zadanie na całe życie. Tylko że to źdźbło trawy nie rośnie, a wręcz przeciwnie, wyrywa się z korzeniami i schnie. I moim zadaniem jest tego źdźbła trawy trzymać się na tyle mocno, żeby przeżyć. Bo jeśli puszczę albo trawa się urwie, to ja spadnę. Bo finał jest taki, że SM wyniszcza organizm sukcesywnie, po kolei, W końcu siadają płuca, serce w etapie końcowym i następuje zgon. Więc albo wypuszczam trawę z ręki, albo ona się urywa i spadam do przepaści. Pani pytała o to, jak...
Lekko głośniej, albo mikrofon.
Pani doktor pytała o to, jak ma się zmniejszanie ognisk zapalnych w rezonansie podczas brania interferonu do stanu faktycznego pacjenta, prawda?
Żeby pani wiedziała, jak ja kocham słuchaczy, którzy odpowiadają na moje pytania. Dziękuję.
No to ja chciałam odpowiedzieć właśnie na to pytanie, bo ja brałam interferon przez 1,5 roku i efekt tego brania jest widoczny w postaci tego wózka.
Czekaj.
Bo interferon zaczęłam brać w 10. roku choroby. Zaczęłam chorować w 95, a w 2005 roku w grudniu zaczęłam brać interferon. Ja byłam chodząca.